Siemano, witam. Powiem tak, obawiam się, że dzisiaj go nie przejdziemy tak czy siak, bo no jest prosto jak się wydawało, że to o kurde, tam gdzieś napisali, że 10 godzin gry i już mamy za sobą, ale nie, już mamy 8. Palamy Crysisa. Dobra, czytujemy grę. O! Chyba zdechło. Zdechło. Dobra. Ty, zginąłem. Ale jaja. Dobra, nie strzelam do tego na razie. Chodź tu. Może obędzie się bez strzelania. Kurde, prorok mógłby mi pomóc. Znowu te gówno. Osłaniaj mnie, ty. Nawet się nie mam gdzie schować tutaj. Dobra, jeden poszedł. O kurwa, o kurwa, o kurwa. Jak ja to w ogóle nie trafiam. O, mogę się schować, dobra, super. Próbujemy. Ten też. Tak, strzelaj kurde tu. A, dobra, poszło. Za tą chyba działko jest. Ja pewnie będę musiał znowu gdzieś iść sam. Na bank. No raczej nie można nim jechać. To on sra? O, to było dobre. No z ręcznej broni to ja współczuję. Jeb. LOL? Rakiety? No strzelałem. Dobra, więcej RPG potrzebuję. Halo. O, jest. Dawaj, strzelamy. No, ważne, że nie podchodzi to gówno tutaj. Normalnie wypierdalamy stąd. To lecimy. Czy to nie były... Wow, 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 co jest? Ty no. Co tu się dzieje? Czemu ja nie mogę lecieć? Nie mogę wystartować. Czajcie? Znowu to samo. Ej, co jest? O, żyję. Pierdolę, straszny jest ten strój. Wiadomo, że ubierasz coś, czego nigdy nie zdejmiesz. To jest musi być okropne.
I'll be in the armory. Come find me when you're through with this asshole.
Spoko. Tylko że on tu stoi i on prawdopodobnie to słyszał.
That means you too, Lieutenant. I saw your CO heading down to the armory. Probably waiting.
Pana to, pana to. Siu. Siema. <laughs>
Armory's back the other way and to your right, sir.
Kurde, na pan mi mówią. Chyba to naprawdę trzeba było być kimś, żeby założyć ten strój, który mają. O, broń.
Hey, Nomad.
O, dzień dobry. A co tu pan robi? A, my też mamy usiąść. Będziemy lepsi? Ej, ciekawe. Okej. Jebło.
Ty, kurde, otwieramy drzwi. Jak wyjść na pokład? O. Czekaj, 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 czekaj. Teoretycznie mogę iść do tej szafki, sprawdzić. I mogę wziąć tamtą broń, o której mówili. Jeszcze coś wziąć? O, zamroziło mnie. The fuck? Zostałem zamrożony. Nie podoba mi się ta broń. No i co? Tutaj mam gdzieś być. O chuj. Już? Gra zapisana. Noktowizja. Słyszałem te gówna. Duży czerwony przycisk. Aha, nie mogę nic zrobić. Ło! No kurwa mać! Ja pierdolę, gdzie tu jest wyjście? Jak ja mam to użyć? Heh. O, zamarzłem. Nie mogę w ogóle z tego strzelać. O, i zabiłem go. Może za blisko jestem. O, może teraz coś zrobię. Rozwalony. Wow, co to jest? Ale nie mogę użyć tego działka. O, coś namierza.
Nomad, lock on to the cannon with the tac gun!
Okej. O, zamarzłem. No jak? Jak mam namierzyć, jak on do mnie strzela, kurwa, no. O Boże. No nie mogę go namierzyć. Ta broń jest jakaś porąbana. No kurwa, jeszcze wpadłem gdzieś. Co ja mam teraz, kurde? No co? Ja pierdolę. Co tu się dzieje w ogóle? Dawaj, kurwa, biegnij!
Hurry, Nomad! Come on! Come on! Jump! Jump!
Przeszliśmy grę. <laughs> Co wy gadacie? Tego za nic się nie spodziewałem, nie? Półtora godziny live'a, pograne elo. <laughs> Przyszedł mumia, powiedział rżnąć z karabinu, no i przeszedłem grę w ten sposób. Pozamiatał oponentów, normalnie to cię tam na pyrkę go wziąłem, za pierwszym razem wszystko. No nic, to nie pozostaje mi nic innego, zakończyć już live'a. Dobra, no to co, miło się grało w Crysisa, króciutka gierka. No ale z jednej strony dobrze, z drugiej źle, ale tam nie wiedziałem, że tak szybko to zejdzie. Ja myślałem, że to będzie jeszcze jeden live z tego. No ale także trzymajcie się i na razie.